Czołem widzowie, czwarty film z wrześni, będzie jeszcze 5, a jak ktoś zainteresowany tematem, to wrzuciłem szamkę, lajlę i bar mleczny, można sobie wejść na kanał i zobaczyć. Dziś mam coś w klimatach dworcowych, bo wrzuciwszy zapytanie na Instagram, gdzie zjem chamskiego hamburgera jak na dworcu, to dosłownie zasypaliście mnie polecajkami, że pod Lidlem we wrześniu jest budka serwująca takie przysmaki. Jak wrzuciłem jej foto na Facebooka, to komentarzy i polubień była masa. Dużo osób chwaliło tam jedzenie, ale i dużo pisało, że jest Lipton, tylko hot dogi dobre. Ja rzadko nagrywam hot dogi, więc dziś mam hamburgera oldschoolowego, chociaż po pierwszym ujęciu wygląda to jak kebab albo knysza. Nic z tych rzeczy, bo w środku znajdują się dwa chamskie kotlety, a cena to 15 zł. Porcja jest na serio duża. Idzie tym podjeść. To, co wyróżnia tego hamburgera, to bułka właśnie, bo zgrillowana, chrupiąca z zewnątrz i miękka w środku i spróbowałem jej, jest smaczna. Warzywa widoczne na ekranie, sos czosnek ostry, było ich całkiem sowicie polane, ale ostry nie kąsał niestety, a szkoda, bo ja jak biorę mieszany, to zawsze z nadzieją, że coś tej kapsaicyny będzie czuć. Kotlety klasa, chamskie, słabej jakości, ale o to w tym właśnie chodzi, żeby przenieść się w czasie do lat młodości niejednego z nas na dworzec kolejowy, gdzie takowe twory wiodły prym 20 czy 30 lat temu. Lekko słonkawe i mi smakowały, a na TikToku znów będę mógł powiedzieć, że tak się kiedyś jadło, droga młodzieży. Porcja jest na serio solidna jak na te 15 zł, a w jednym z ostatnich wątków tego rodzaju zadałem pytanie, ile taki old school powinien kosztować. Ustaliliśmy, że 10-12 zł to cena optymalna, a tu drożej, ale tutaj jedzenia jest więcej. Takim hambuksem w tej kwocie na pewno podjecie, zatem ja dziś tej budce spod Lidla wystawiam notę 8. W ogóle to ma jakąś nazwę? Możecie dać znać w komentarzu, bo wszyscy nawigowali mnie na budę pod Lidlem właśnie i ja dam taki tytuł, że buda pod Lidlem. Kto tam jadł, jak wrażenia, dajcie znać w komentarzu, ocena 8 dziś wjeżdża. Pozdro!